Chłopcy robili wszystko, co, co mogli, co, na co nas było nas stać. Kadrę wąską mamy, bo u nas na piętnastu zawodników do pola tylko w zasadzie sześciu jest zdrowych, bo nie potrafiliśmy ułożyć tak naprawdę sensownie dwóch czwórek nawet. Jestem mega dumny z tego, co się dzisiaj udało pokazać. Ogromne pochwały dla chłopaków. Oczywiście początek meczu był tak jak zakładaliśmy. Chcieliśmy skontrować, chcieliśmy dobrze i konsekwentnie zagrać w obronie i zabrakło no, szczęścia tak naprawdę, bo i sytuacje były, i słupek uratował też drużynę gospodarzy. Naprawdę, naprawdę nic, tylko chwalić tutaj chłopaków. No, jedyny żal, że punktów nie ma, bo, bo tego nam brakuje teraz.
Uważam, że na pewno sił i myślę, że dużo spokoju, bo zaczęliśmy troszeczkę grać zbyt nerwowo, nie patrzeć na lepsze sytuacje, dostrzegać w lepszej sytuacji kolegów. No i na pewno sił, no nie ma też co ukrywać, że przyjechaliśmy dzisiaj w mocno okrojonym składzie i liczyliśmy się z tym, że będzie to dla nas kawał ciężkiego meczu pod kątem fizycznym. Tak też było, natomiast jak pokazał mecz i całokształt, że byliśmy równorzędnym rywalem dla Leszna, no niestety zaważyły, uważam, niuanse, no i brak sił.
Łatwych spotkań oczywiście w FOGO Futsal Ekstraklasie nie ma swojej perspektywy. Ten mecz dzisiaj, co na plus, co na minus?
Na plus na pewno wygrana, bo to jest najważniejsze. Na plus na pewno lepsza gra w drugiej połowie, dużo więcej sytuacji bramkowych i trochę realizowanie, tak bym powiedział, tego, co chcieliśmy w bezpośredniej e, strefie zagrożenia, tak, przeciwnika, tylko na minus muszę powiedzieć jedną rzecz, na minus na pewno koszmarna kontuzja Żeni, bo najprawdopodobniej zerwane ścięgna Achillesa i, i to jest dla nas wielki ból. Mm. A z gry e, na pewno marazm i zachowawczość w pierwszej połowie. E, nawet jeżeli prowadzimy, to nie powinniśmy tak bramek tracić, no aczkolwiek Żenia ma trochę usprawiedliwienie, bo w momencie wyskoku do piłki po prostu zerwał tego Achillesa i, i to są rzeczy, na które nie mamy wpływu. I na minus na pewno skuteczność, bo nie wiem, ile my tych strzałów oddaliśmy dzisiaj, ale Za dużo, ale też powiedzmy sobie jasno, Lubawa się męczyła strasznie, tak?
Za dużo.
Wygrała pięć cztery, Eurobus z Gwiazdą męczył się strasznie, dwie minuty przed końcem dopiero wyszedł na prowadzenie trzy dwa. To jest taka drużyna, która ma kilka indywidualności w swojej drużynie.
Strasznie niebezpieczna z szybkiego ataku, strasznie niebezpieczna po przechwycie piłki. I powiem tak, przy stanie dwa dwa mieli dwa słupki. Oczywiście przy ogromnej ilości naszych sytuacji, ale będąc bardzo wysoko, musisz się liczyć z tym, że przeciwnik jeszcze e, o takiej charakterystyce, preferujący taki styl gry, tę sytuację będzie miał. Anti nam w takim momencie pomógł i, i, i w końcu dopięliśmy swego, bo no nie ukrywajmy, my na pewno zasłużyliśmy na wygraną, która się rodziła w wielkich bólach. Bólach Żeni, jesteśmy sobą Żenia na pewno i, i szybko wracać do zdrowia i w bólach takich na boisku, dzięki czemu no, te trzy punkty dopisujemy dla siebie.
Ta cierpliwość, której brakowało w pierwszej połowie, pojawiła się w drugiej. Stwarzaliśmy tę sytuację jedna za drugą i w końcu wpadło. Była kwestia tej, tej właśnie bramki na trzy na dwa, trzy do dwóch, przepraszam, i, i to się stało, więc potem było już trochę lepiej. No ale tak, ciężki, ciężki rywal. Wiedzieliśmy, że będzie murował bramkę i że będą opierać się na szybkim kontrataku i tak też rzeczywiście było. Te kontry były skuteczne. Niestety przy jednej z nich też straciliśmy swojego bramkarza, więc dedykujemy jemu to zwycięstwo, bo, bo tam z tego, co słyszymy, to kontuzja jest poważna. No ale tak naprawdę no ważne, że wygraliśmy, tak? Ciężkie mecze też trzeba umieć wygrywać, jak, jak nie idzie dobrze w ataku, czy, czy nie idzie w ogóle w meczu, to i tak trzeba te trzy punkty zgarniać i nam się to na szczęście udało. Także to jest ten największy pozytyw, ale no na pewno też musimy sporo w grze cały czas poprawiać, bo dużo nerwowości, dużo strat własnych i, i to jest chyba jeszcze największy mankament.